Dzień dobry, witam Was wszystkich w dniu dzisiejszym. E, już widzieliście tą paczkę na poprzednim filmie. Będziemy montować ten odbój. E, słuchajcie, ten odbój, czy tam guma tłumiąca, odbój, guma tłumiąca, to jest koszt dwadzieścia dziewięć złotych. Jego montujemy tam sobie na to suwadło. Tak jak jeden z widzów podsunął nam ten pomysł. Słuchajcie, jest to miękkie, ale e, miał pytanie jeden z innych widzów, czy da się to zamontować bez demontażu tego suwadła, tego wszystkiego. Słuchaj kolego, zaraz to zobaczymy, będziesz wiedział, czy damy radę to założyć, ale obawiam się, że niestety nie, bo koniec suwadła tam jest taki kwadratowy i tej grubości gumy nie jesteśmy w stanie tam raczej przełożyć. Słuchaj, jest ona w miarę elastyczna. Jest w miarę elastyczna, także no tu by nie było problemu, tylko że tam miejsca jest dosłownie na milimetry i najprawdopodobniej będę musiał całe suwadło wykręcić. To jest jedno ogłoszenie parafialne, drugie ogłoszenie parafialne to jest takie, jeden z widzów napisał, że powinienem sam sobie założyć tą obrożę. Słuchaj, tak, zgadza się. Pierwsze co, sam sobie wypróbowałem tą obrożę na sobie, jeżeli chcesz wiedzieć. Ona nie kopie tak, żeby to Bóg wie jak bolało, ani nic. No mnie przynajmniej nie zabolało. Założyłem sobie najpierw na rękę, potem założyłem sobie na szyję i ją uruchomiłem. Ten pies nie lata w tej obroży non-stop. Zresztą zaraz Wam pokażę, nie wyłączając kamery. Zaraz nagramy, gdzie tu jest pies i zobaczymy. Jest tu gdzieś pies? Gdzieś zaraz będzie i Ci kolego pokażę.
Musiałbyś za nim pobiec.
Ten pies raz jak dostał nauczkę, słuchaj, uwierz mi, w tej chwili nawet nie załączam ogrodzenia dookoła, tylko pokazuję mu obrożę i on siedzi już, że tak powiem, na miejscu. Nawet nie podchodzi do ogrodzenia. Wystarczyło jedno tylko takie, że tak powiem, e, kopnięcie, e, popieszczenie przez tą obrożę i uwierz mi, ten pies pamięta, to już było z dwa tygodnie temu, pamięta do dnia dzisiejszego, czym to smakuje, jeżeli dojdzie do ogrodzenia. Wystarczy mu tylko przypomnieć, dosłownie biorę obrożę i pies z automatu mm, siedzi na swoim miejscu. Dlaczego tak, jak ty to mówisz, drastycznie to podszedłem do tego? Słuchaj, tutaj było, była już taka jedna akcja. Sąsiad miał border collie i ten border collie uciekł mu. I uwierz mi lub nie, po drugiej stronie e, sąsiedzi mieli małe dzieci. Ten border collie ugryzł dziecko w twarz. Problemy były niesamowite i to takiej maści, że ten border collie musiał zostać natychmiast e, wywieziony tutaj z tej wioski, bo Rodzic pogryzionego psa zażyczył sobie, no i z drugiej strony słusznie, że nie, nie życzy sobie, żeby ten pies tutaj zamieszkiwał. I uwierz mi, że ma takie prawo, ma pełne prawo, na szczęście sąsiedzi między sobą tam dogadali, lekko pewnie finansowo, czy jak, to już nie wnikam w to, ale dogadali się, bo po, przez pogryzienie psa jakiegoś człowieka można mieć niesamowite problemy. Także ja rozumiem, że to jest husky, że trzeba o niego dbać, jak się wzięło, to trzeba jego pilnować, jego się pilnuje na każdym kroku, ale jest to husky, który potrafi naprawdę cuda stworzyć, więc yy, po prostu nawet yy, tą obrożę yy, elektryczną żeśmy konsultowali z weterynarzem, z jego yy, trenerem. Yy, to nie jest tak, że ja pojechałem sobie na Allegro, poszedłem, wlazłem na Allegro, zamówiłem sobie obrożę, założyłem mu ją i go prądem, i go prądem, i go prądem. Absolutnie nie. Słuchaj, to jest stworzenie. Nigdy w życiu stworzeniu nie chciałbym zrobić żadnej krzywdy. Ale ten pies miał takie po prostu już bodźce, że on jak już podchodził pod płot, potrafił sobie siatkę przegryźć, czy tam przeskoczyć nawet przez tą siatkę. Uwierz mi, nie byłeś w stanie do niego podejść. Teraz ci pokażę. Jeżeli ja podeszłem do niego, widzisz tutaj ten paznokieć, to, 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 o, to już schodzi akurat. Ten paznokieć mi przegryzł na wylot, jak go łapałem, jak on już był na wylocie za siatką. Ja go łapałem do siebie, a on po prostu w jakimś amoku ugryzie cię. Nieważne, czy to właściciel, czy nie właściciel, czy coś, on cię po prostu chapnie, bo on chce, już czuje tą wolność po drugiej stronie. Także yy, musiałem cokolwiek robić, ratować się czymkolwiek. Tym bardziej, że ta obroża leżała u mnie już chyba z dwa miesiące i nie miałem sumienia jej w ogóle mu założyć. Ale po ostatniej ucieczce w sobotę, on jak uciekł, uciekł, yy, tam sąsiad jeden był z psem takim malutkim yy, na spacerze i on jak uciekł, to tego psa o mało nie zagryzł. Także musiałem mu dać jakąś tam delikatną nauczkę i niestety podjąłem tą decyzję, że zamontuję to ogrodzenie. I uwierz mi, wystarczyło tylko raz. A teraz, żeby nie było, że jestem gołosłowny, wyjdziemy sobie na zewnątrz, poszukamy tego psa. O, macie go nawet. Jest demonik. Chodź, demonik, chodź. Zobaczcie. Widzicie? On ma zwykłą tylko obrożę. Nie ma żadnej innej. Tak, mordka? Bo ty wiesz, czym to smakuje. <clears throat> Także nie jest tak, że ja się znęcam nad psami czy innymi stworzeniami. Naprawdę, uwierzcie mi, nie chciałbym mu zrobić absolutnie żadnej krzywdy. Ja rozumiem, że to właściciel odpowiada za psa w stu procentach, ale jakoś tego psa trzeba było ujarzmić. Ja już to konsultowałem, tak jak mówiłem, i z weterynarzem, i z trenerem, i, i ze wszystkimi, co jest możliwe, i sami mi podsunęli ten pomysł, żeby niestety mu Założyć tą obrożę, chociaż oni mówili, żeby na stałe mu założyć tą obrożę. A co ty tam wcinasz? A, trawę je. Żeby mu założyć tą obrożę na stałe, ja powiedziałem, że absolutnie nie. W tym miejscu, jak tutaj widzicie, podszedł, jak go raz, że tak powiem, kopnęło, uciekł od razu momentalnie do domu i od tamtej pory, no, przenieś Julka na chwilkę tą obrożę. Pokażę wam tylko, co się dzieje z psem, jak on zobaczy tą obrożę. Ale to tylko pokażę, dlatego że nie chcę go denerwować ani nic, bo, bo szkoda. Tak, demonik? Zobaczcie. Mamy tutaj tą obrożę. Demonik? Patrzcie. On momentalnie robi się posłuszny i nie chciałby, żeby tego zakładać. On jest w stanie wam... Demon siadł? <laughs> No, nawet, nawet nie ten. Uwierzcie mi, że momentalnie jak on zobaczy tą obrożę, on idzie do, do domu i nie chce nawet już nigdzie wychodzić. Także ona nie jest naładowana już chyba od półtorej tygodnia. Ona tylko jako straszak, jak, jak za bardzo fisiuje, to ja mu go tylko pokazuję. Podchodzę do niego. On będzie chciał pod płot. Widzicie? Patrzcie. On będzie chciał tylko pod płot, tak go mu pokażę. Oddam, trzymaj Jula. Oddam obrożę córce. I pies momentalnie robi się grzeczniutki. Tak? Chodź. No, on teraz będzie się bał do mnie podejść, bo myśli, że ja mam obrożę. Ale nie mam, nie mam. Nie mam. Dobra. To co? Ja nie będę już pokazywał, jak to się demontuje, bo na jednym z filmów jest. Zdemontujemy sobie najpierw tą osłonę. Już nie będziemy musieli oczywiście tu nic demontować, bo się okazało wtedy, to jest nie, że niepotrzebnie to demontowałem. Także zdemontujemy sobie tą osłonę. Jak będę miał ją zdjętą, to pokażę Wam, że nie ma możliwości założenia tej gumy tłumiącej od tej strony. Dobra. Dobra, mam tą osłonę już zdjętą. Teraz zobaczcie, ta guma najprawdopodobniej, ja to tak myślę, że ona przychodzi tutaj. Pomiędzy, jak to wcisnę. Czekajcie. Czy mi się tak uda? O. Jak to sobie wcisnę, to ona tu najprawdopodobniej przychodzi. Ale czy tak jest na pewno, to nie wiem. Ale tak jak jeden z widzów mi to tłumaczył, to najprawdopodobniej to ta guma tłumiąca przychodzi sobie tutaj. Więc muszę całe to suwadło rozebrać od podstaw, nałożyć tą gumę i powinno grać. Także ja rozbieram dalej. No a tu niestety, tak jak jeden z widzów się pytał, no nie mam możliwości, słuchaj, w żaden sposób jej tutaj przez to przełożyć, bo zobacz, to jest praktycznie na styk.
Teraz coś Wam pokażę. No niestety jeden z widzów nie miał racji. Później przeszukałem cały internet. Hmm. Niepotrzebnie to kupowałem, bo taka guma tu nie idzie. Nie dość, że ta guma miała pasować tutaj, a słuchajcie, no raczej, zobaczcie, raczej to tutaj nie będzie wchodziło. Wiadomo, nie z tej strony, no ma iść od tej strony, no ale mimo wszystko to na tym suwadle jest ona za duża zdecydowanie, więc to raczej tutaj nie będzie. A przeglądałem później schematy, jak to jest zbudowane, to tego tutaj nie ma. Wiecie co, jeszcze zobaczę, ja mam gdzieś papiery od tej przyczepy i zobaczę z czystej ciekawości, jak to jest w dokumentacji. Właśnie miałem się kiedyś Wam pochwalić. Tutaj dostałem z tą przyczepą cały komplet dokumentacji. Słuchajcie, jest tu mnóstwo tej dokumentacji. Łącznie z tym, że mamy schematy podpięcia wtyczki. Mamy schematy, słuchajcie, instalacji całej elektrycznej, która znajduje się tutaj w przyczepie. Zobaczcie. Rewelka. Czegoś takiego nie spodziewałem się. I tu przeglądając te dokumenty, poprzedni właściciel miał takiego fajnego grilla, ale ja go nie dostałem. Tu mamy dokumenty od Movera. Się okazuje, że mamy Mover Trume. Też cała dokumentacja, schematy, wszystko podpięcia. Ale szukamy oczywiście co? Zaczepu. Dokumenty od przyczepy. To pewnie jakaś instrukcja, czy tam karta gwarancyjna. Eee, tu coś Adria. Jakieś rozpiski. <laughs> Nawet, słuchajcie, znajduje się taki dokumencik. No wszystko poprzedni właściciel dawał. Nawet mamy taki dokument radia, które znajduje się, już Wam pokazuję, które znajduje się tam na górze, o tam w tym miejscu. Także mamy coś takiego. Ale to nie jest to, co nas interesuje. O, katalog Adrii. Jakie były rozwiązania tych przyczep. Zobaczcie, jakie fajne rozwiązania były. Można było sobie zamówić z radiem wewnątrz, w ten sposób zamontowanym.
No, całkiem ciekawe. O, jest nasz zaczep. Jest nasz zaczep, słuchajcie. Próbuję zobaczyć na obrazku, czy powinien tam być ten, ten, ta cała guma. Ale tu na przykład widzę na tym, że nie powinno jej być. Nie ma tam nic. Od razu jest ten kwadracik. A gdzieś może znajdziemy coś dokładniejszego.
Mogę?
O, tu mamy dokumenty Alko. Są dokumenty jakieś Alko. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wiem, że nie ma być gumy teraz, bo wchodziłem na internet i patrzyłem na nowy zaczep, który sprzedają i tam żadnej takiej gumy nie ma. Także niestety, ale śmiem twierdzić, że jeden z widzów troszeczkę się pomylił. Zdarza się, może pomylił modele zaczepów, bo tak też może być. Tu na tym obrazku też nie widzę. Tylko to bym musiał wam strasznie przybliżyć, ale to będzie ciężko, bo to nie dość, że czarno-biały obrazek. Tu mamy jeszcze zaczepy. Aha, to są same zaczepy, a to chodzi nam o hamulec najazdowy. Tu akurat nie mamy tego obrazka. Tu mamy ogrzewanie. O, nawet nie wiedziałem, że nasz iskrownik jest na baterię. Że fajnie, dowiedziałem się. Tu mamy toaletę. A, toaleta jak toaleta. Znowu dokument od radia. Następny dokument od radia. Tu następny jakiś katalog Adrii. Dobra, to nie ma. Tu mamy dokument Alko. Nie ma. Ja sobie to na spokojnie przejrzę. Jeżeli znajdę, to dam wam znać. O, dokumenty Dometica lodówki. O, może tu coś być. Jest zaczep dokładny Alko. Jest hamulec, słuchajcie. Jest hamulec najazdowy.
Ale nie widzę na żadnym z obrazków tej gumy. Ja go po prostu nie widzę. O, o, o. Nie ma. Jest wszystko, ale nie ma tej gumy. Dobra. Jeszcze jakiś tam dokument. Tutaj Truma boiler, Truma nawiew. Nawet mamy ten nasz przedsionek, który mogliście zauważyć w którymś z vlogów. Też są dokumenty, ale niestety tego jednego nie ma. Także mogę składać z powrotem. Dobra, zaczep mam już poskładany, także jak widzicie, niestety taka guma tłumiąca tutaj nie przychodzi do tego modelu. Sprawdziłem jeszcze raz na internecie, otworzyłem sobie filmik z nowiutkim zaczepem i takiej gumy tam nie ma. Także no niestety, albo istety, tutaj ta część nie przychodzi do tego zaczepu. Także spokojnie, yy, widzu, który mi poleciłeś, to ja nie mam absolutnie do ciebie pretensji, chciałeś dobrze. Mm, zdarza się, słuchaj, to milionów nie kosztowało, także pracy też dużo nie było. Nawet sobie poprawiłem, słuchaj, bo się okazuje, że te nakrętki mają być z tej strony, nie z tamtej, bo patrząc na te, te tutaj wypusty. Także to sobie przynajmniej poprawiłem, wyszło mi to na plus. To się bardzo szybciutko demontuje, także problemu nie ma. A dzięki temu nawet, że mi coś takiego doradziłeś, wyszło, że nie mam. Gdzieś zgubiłem ostatnio w akcji taką jedną podporę, ta już jest też pęknięta. Ten plastik pod podporę. Gdzieś z której strony widziałem, że nie mam. Zagubiłem to w akcji. Także będę musiał to teraz sobie wymienić. Znaczy zamówić najpierw i wymienić. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz.
Ach, tutaj widzicie, jest dostęp do zalania wody, ale chcę gdzieś tutaj zamontować jeszcze yy, dodatkowo to złącze Corrado bodajże ono się nazywa. Chyba tak. Chciałbym zamontować sobie to złącze Corrado, dlatego że wybieramy się na kemping jeden nad, w Darłówku. Tam przyłącza wody raczej nie będzie, ale wybieramy się do Radkowa i tam każda parcela, słuchajcie, ma fajnie przyłącze wody i ma ścieki. Ścieki, słuchajcie, mam w tej przyczepie akurat o tyle fajnie, że w tej przyczepie te ścieki mamy w jedno, w jedną rurę tutaj zrobioną. Eee, e, tak. Wszystko idzie do jednej rury, do jednego miejsca i tutaj mamy wylot tych ścieków. Także ja sobie jakąś rurkę, na jednym z filmów widziałem już taką rurkę. Jak kolega sobie załatwił od pralki bodajże taką harmonijkową. Jak ją zakupię, to wam ją pokażę oczywiście. I stąd będę miał wyprowadzenie na ścieki. Także to jest o tyle fajnie. A mam jedną uwagę do was. Słuchajcie, na pewno oglądaliście ten film Wielka Wtopa i zapewne dużo was widziało osób tą, ten film. Chciałbym tylko powiedzieć tak. Słuchajcie, ja, ja kontakt z poprzednim sprzedającym mam na tyle, że, że tam jeden zbiornik muszę mu oddać, bo słuchajcie, jak demontowałem ten zbiornik na czystą wodę, on niechcąco został w garażu, bo tam wtedy był Saigon po prostu z tą przyczepą. Nawet dzwonił do mnie. Ja tam już wysłałem ten, ten zbiornik, wysłałem oczywiście na warsztat, tam kolega go kurierowi przekaże jemu. Ze mną się jak najbardziej rozliczył poprzedni właściciel, także nie ma problemów. Tylko co chcę wam powiedzieć teraz, taka wielka uwaga. Ta przyczepa jest wystawiona na sprzedaż. Słuchajcie, ona rzekomo została zrobiona, tak? Jak została zrobiona, to tego nie mogę wam powiedzieć. Zwracajcie, zwracajcie na to uwagę. Jak została zrobiona, przede wszystkim jak tu macie kratki, te do lodówki, to ona gdzieś zaciekała tutaj od tych kratek, w tych miejscach. I całe to poszycie było mokre. Ale ona została ponoć naprawiona. Także nie umiem odpowiedzieć wam, czy jest dobrze naprawiona, czy źle, bo ja już nie miałem kontaktu z tą przyczepą. Jedyne, co mogę tylko powiedzieć, Zwracajcie na nią uwagę, trzeba by na pewno wszystko jest w porządku, żeby się nie wkomponować w coś. Gdzie ona jest, jak jest. Niektórzy widzowie sami widzieli, bo pisali do mnie, że tak jest wystawiona ta sama przyczepa. Nie ukrywam, jest ta sama przyczepa wystawiona. Także zwracajcie na nią uwagę. A ja co, idę zamawiać te pod podpory. Słuchajcie, i to nawet chyba z tej strony, tak. Tak, z tej strony nie mam. No, tu gdzieś zgubiłem tą podporę. Tu gdzieś zgubiłem tą, ee, Boże, nie podporę, tylko tą podstawkę pod podporę. Także zamówię sobie cztery, bo one cztery są w komplecie. I niech będzie. Także następny film podejrzewam, że będzie ciekawszy, bo chciałbym to złącze zamontować do wody. Na pewno będę mm, zamawiał tę rurę spustową do kanalizacji. I jak się uda, <clears throat> słuchajcie, ja wiem, że niektórzy jest, są tak, że mogą żyć bez telewizji, nie ma problemu. Ja też mogę żyć bez telewizji, ale uwielbiam, jak się kładę spać, żeby coś mi pograło chwilę. A musi być ten sleep. piętnaście minut sobie chodzi, telewizor się wyłączy, ja śpię. Także na pewno będziemy szukać gdzieś telewizję. A gdzie ją zamontować tutaj w tej przyczepie, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, bo ta ściana tutaj to raczej to jest tylko taka sklejeczka delikatna. Nawet to słychać. Więc nie mam bladego pojęcia, gdzie ją zamontować. Tu jest rzekomo szafka taka telewizyjna, no ale nie uśmiecha mi się cały czas go stawiać sobie tutaj gdzieś. To wolałbym jak najbardziej powiesić go w tym miejscu i w razie W wysięgnikiem dawać z tej strony, aczkolwiek ta kuchnia, jak widzicie, nie jest zbyt wielka. Jak widać, ona nie jest zbyt wielka. Tutaj będą zawsze jakieś szpargały kuchenne. Ją to nawet można wykorzystać tylko tą szafkę otwieraną, aby powiększyć sobie blat kuchenny. Dobrze by było, żeby to było jakoś wzmocnione i nawet go dać tu na wysięgniku, nawet tu gdzieś wyżej na wysięgniku, w tym miejscu, że jak siedzimy tam, to go wysunąć tutaj na wysięgniku, niech będzie w tą stronę, a jak ja idę spać, niech mi coś tu grajdocze. Także na pewno będę szukał jakiegoś kawałka telewizorka. Także co? Jeszcze raz się pożegnam. Aha, nasz pierwszy wyjazd, następny wyjazd, nie pierwszy, przepraszam, tylko drugi wyjazd to będzie zaraz w czerwcu. Jedziemy nad morze.
Tak.
A potem jedziemy do Radkowa. Fajne miejsce znalazłem, myślę, że Wam się spodoba, bo to miejsce jest naprawdę fajne. Tam do Darłowa, gdzie jedziemy, dużo ludzi mówi, że to jest dawny P R L. Pojedziemy, zobaczymy, obadamy i pokażemy Wam, czy faktycznie jest to dawny P R L, czy niedawny P R L, bo opinie są naprawdę zróżnicowane. Jedni chwalą, drudzy yy, ganią, <clears throat> no ale jak będziemy na miejscu, to zobaczymy, co tam dokładnie jest. To co? Dzięki serdeczne za uwagę. Do następnego. Pozdrawiam.